Hejka, z tej strony Morgan. Przychodzę do Was dzisiaj z moim ostatnim rankedem jako Hunter, gdyż już dobiłam y, Alicorna i nie chcę go stracić. Bardzo pragnę moich fragmentów. I zrobimy sobie voiceover do tego y, mecza. Zobaczyłam, że jest Andrzej. Widziałam, że tam gdzieś jest Helena na początku, ale stwierdziłam, że damy jej wyjść z nory. Dostałam jednego hita tutaj, co prawda jego łopatę, ale też dobrze. Sprawdziłam sobie, czy maszyna się na pewno trzęsie. Na pewno się trzęsła. Mówię sobie, dobrze, idziemy po Mind's Eye, bo jednak Mind's Eye jest lepszym kąskiem niż Andrzej. Znaleźliśmy sobie Mind's Eye, mówię, nie używam na razie lustra, spróbuję do zrobić no, jeden normalny hit i później dobiję y, lustrem, co jest ogólnie super strategią na Bloody Queen. Oczywiście nie zawsze można tak zrobić, ale jak można, to dlaczego by nie? Tutaj no, nie było to najlepsze lustro, ale ten jeden fajny trik pozwala mieć praktycznie zawsze gwarantowanego Terror Shocka. Także polecam serdecznie tak próbować. Jeżeli się nie udaje, po prostu przekręcamy się z lustrem i gotowe. Miałam podświetlonego tutaj Andrzeja i widziałam go na drugiej stronie mapy i stwierdziłam, że no to spróbujemy kogoś innego chase'ować. Widziałam, że tam dwie maszyny się trzęsą. Chciałam sprzedać early hita, dać komuś tutaj, żeby utrudnić ratowanie, no ale nie udało mi się. Prawdopodobnie gdyby nie flywheel małej dziewczynki, byłabym w stanie sprzedać tego hita. Podchodzimy bliżej. Tutaj super zagranie ze strony prospektora, bo nie dość, że użył flywheel, to jeszcze udało mu się mnie odepchnąć magnesem. Zostałam zmuszona do użycia tego lustra tak naprawdę. Udało mi się sprzedać hita i wystarczyło, że się tylko obróciłam i już byłam na miejscu. Niestety nie udało mi się powstrzymać go od uratowania, ale za to udało mi się go położyć do snu. Stwierdziłam, że nie siadamy tego małego Nortona, idziemy od razu za Mind's Eye. I dlaczego? Bo jest martwa na krześle i tak sobie zapewniamy przynajmniej tie. No niestety dostała speed boosta i mój blink na niewiele się tutaj zdał. Tutaj w ogóle chciałam zrobić charge attack, ale jakimś cudem mi się nie udało. Sadly. Sadzamy ją sobie na krzesełko, zapewniamy sobie at least tie, bo zgaduję, że udałoby mi się kogoś tam zabić, nawet jakby mieli zrobić taki cypher rush. Widziałam, że jest tutaj prospektor, ale stwierdziłam, że nie chcę używać lustra, bo jest troszeczkę takie no, zmarnowanie, żeby sobie podejść bliżej do tego survivora. Hmm.
Tutaj kolejne super zagranie, moim zdaniem oczywiście. Został tak zwanie skanapkowany przeze mnie i przez moje lustro. Kolego też lądujesz sobie na krzesełku miłego posiedzonka. W ogóle strasznie głupie zagranie z ich strony. Może, no tak, głupie, no niepotrzebnie dekodingowali pod moim nosem, bo dalej miałam blinka, z którego mogłam zmienić spokojnie na abnormal i Andrzej mógł spokojnie sobie zacząć kolejną maszynę, ale z jakiegoś powodu zgaduję, że on chciał uratować, a mała dziewczynka po prostu mu się, że tak powiem, wpieprzyła w fach. Pozbawiamy Andrzeja wszystkich łopat, czyli jest defenseless. Poszłam od razu po prospektora, bo mówię, siadamy na krzesło, zapewniamy sobie taj. Gramy spokojnie, gramy bez stresu, co będzie, to będzie. Zawsze najważniejsze, tak jak już było w jednym filmiku, który jest na YouTubie, by the way, zapewniamy sobie taj, nie zmieniamy targetu tak z dupy, idziemy za tą osobą, która była na krześle. No piękny tuneling tak zwany. Widziałam, że mała dziewczynka stała, dlatego y, używam lustra na niej i chciałam ją uderzyć, żeby ona nie dekodingowała, żeby tamta dwójka musiała się albo wyleczyć, albo dekodować inną maszynę. Tak naprawdę mała dziewczynka okręciła na nich bata. Weszłam w tego magnesa, dlaczego? Bo miałam tutaj tinnitusa i wiedziałam, że nieważne gdzie prospektor będzie, ten magnes mi pokaże i właśnie tak pokazał. E, tutaj czekałam na lustro, bo prospektor sobie skakał jak wolna sarenka przez te y, okna. Troszeczkę źle postawiłam, dlatego użyłam tej dwójki. Y, tutaj słyszałam, że już zaczyna kampić, dlatego uderzyłam. No i zaczynał kampić paletę i, i co? Nie powinien kampić palety, bo to są bodajże mamuty, gryfy i ja wiem, jak się tam gra, bo też byłam na tej randze, także wiem. Tutaj bezpiecznie lecę znowu po małą dziewczynkę, bo wiem, że już nie wstanie i nie będzie dekodingować. Zostawiam ją i szukam Andrzeja, bo jako że to rank, to chciałam wyciągnąć jak najwięcej punktów i chciałam wyeliminować wszystkich. Widziałam, że Andrzej nie pójdzie jakoś daleko i tym bardziej, że widziałam tutaj już ślady. Spokojny chase za Andrzejem. Wiedziałam, że już nie ma, nie ma nawet szans na to, żeby był to tie, tylko foreman.